Witam serdecznie. Wykonamy dzisiaj logo na koszulce bawełnianej. Użyjemy do tego celu folii flex. Układamy koszulkę. Przymykamy prasę na kilka sekund, aby odprowadzić wilgoć. Układamy logo i zamykamy prasę na osiemnaście. Prasa P T trzydzieści osiem zero cztery C jest prasą automatycznie otwieraną. Za chwilę zobaczycie, jak to działa w praktyce. Ostatnim etapem jest zdjęcie folii transportowej. Robimy to na ciepło. Może jeszcze jedna uwaga, nie należy prać takiej koszulki przez najbliższe dwadzieścia cztery godziny.